Siemano, dzisiaj będzie vlog z transportu nawozu. Jedziemy odebrać do, do wujka nawóz. Przed nami trasa czterdzieści pięć kilometrów. Okolice Chociwla. Kto stamtąd? No, mamy ósmą siedemnaście, no piętnaście, załóżmy ósma piętnaście wyjechałem. Zobaczymy, ile czasu będę jechać. Jedziemy. Chcieliście vloga z trasy, no to jedziemy, mamy vloga z trasy, ale nie ciężarówką. Jedziemy ciągnikiem, tutaj nie ma tachografu, tu można lecieć.
Powrót do szkoły z Media Expert.
Pół godziny prawie w Chociwlu. Jakoś się powoli jedzie. Wyjeżdżamy z Chociwla. Jeszcze trochę i skończy się ta fajna droga. Już nie pogonimy, już nie pogonimy teraz.
Kolejna ofiara legionellozy w Rzeszowie.
Ale sprzęcik, ja pierdzielę.
Rzecznik kliniki w tym mieście przekazał dzisiaj, że zmarła ósma osoba.
Trzy ośki.
Ukraińskie drony nad Rosją. Kremlowskie służby podają, że zniszczyły maszynę, która tym razem nadleciała w okolice Białgorodu. O dziewiątej mamy też pierwsze o poranku fakty sportowe.
Konkret przyczepka.
R M F F M.
Ciekawe, ile tam mieści na nią.
W Ekstraklasie wczoraj Ekipy Gospodarze oraz goście.
O świno! O ty świnio!
W Start pokonała Radomiaka dwa do zera. W Łodzi Widzew nie poradził sobie ze Śląskiem Wrocław, przegrał zero do dwóch.
Też widzę, coś nawożone na polu mają.
Fałszywy feminizm wydał na mnie wyrok, mówi Luis Rubiales.
Jakiś fresh cooken, albo nie wiadomo co to jest.
Prezes Hiszpańskiej Federacji Piłkarskiej nie ma zamiaru podawać się do dymisji. Po niedawnym finale kobiecego mundialu Rubiales pocałował w usta jedną z Hiszpanek, piłkarek swojego kraju.
Tak wygląda. Jeszcze może z pięć kilometrów i będziemy na celu.
Mimo fali krytyki nie chce ustąpić ze stanowiska.
Dojedziemy do celu.
Pocałunek spontaniczny, odwzajemniony pod
Tucze trzy kilometry, piętnaście ton, o kurde. Rolników to nie dotyczy. I dobra, dojechaliśmy do Tuczy. Jakimś objazdem muszę jechać, bo tam, gdzie mam wjechać do wujka, to jest yy, droga remontowana.
Rozumiem, że jazda konna gdzie? W Bieszczadach na przykład?
A, jest.
Tak, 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 dokładnie.
Pług czteroskibowy.
W Bieszczadach, gdyż
Obracalny i nieobracalny.
i oderwuję się, oderwuję się od wszystkiego i nie myślę o
O, ciocia tam na podwórku siedziała.
Tylko nie na koniu, nie w Bieszczadach, ale, ale poza tym się lubi oderwać od wszystkiego.
Jedziemy, jedziemy. Jeszcze sto metrów.
Twój pomysł
Ale trzącha. Kurwa, ten New Holland to jest bydle. Ja pierdzielę. Przejadę tutaj?
Wujek śrubki nie zobaczył, opuścił. Worek wsadziłem, jakoś będzie. Do tyłu. Do góry. Trochę w tą stronę. Na dół. Do tyłu. Dobra. Tą przyczepkę mamy. Nie wiem, czy coś pasem spinać, czy nie, bo myślę, że w miarę sztywno będą stały. Na drodze z dziurami szybko nie jadę. Na prostej to raczej nie powinno się nic ruszyć. No, chyba powinno być dobrze, zaraz to zobaczymy. Smok wawelski. O, pies się cieszy. Drugi smok wawelski. Chodź. Chodź, piesio, chodź. Chodź, chodź. Chodź. Nowy nabytek w tym roku. Header dziewięć metrów chyba. O kurde. Uuu, gleba. W tamtym roku Claas się spalił, więc nie ma Claasa, jest New Holland. Jeszcze większy od Claasa. No dobra, mamy nawóz załadowany. Wracamy do Kojota. Dziesiąta jedenaście.
Jest Międzynarodowy Dzień Psa, nie wiem, czy słyszeliście.
Mamy chociwel.
Co się z takiej okazji psu życzy? Nie wiem, pełnej michy, ciasteczka, kapcia do gryzienia, żeby pańcio i pańcia się słuchali.
Dzwon, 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 dzwonowo. Jeszcze trochę i dojedziemy. No i mamy już Stargard. I jak jest fajnie? No to dobrze.
Jest weekend, jest najlepiej w R M F F M.
I dobra, z transportu, nawozu kończymy takiego vloga. Nie wiem, co to będzie, czy to będzie vlog, czy to będzie odcinek jakiś pod muzykę. My jedziemy dalej. A po co? To się dowiecie już w nowym odcinku. Także co? Do następnego, nie? Ja odczepiam naczepy i działamy dalej. Na razie.